Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej misy! Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła! Teraz w stronę wypalonego drzewa! Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła! Panie, kieruj się w stronę czarnych świec! Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba! Królu, idź w stronę czarciego koła! Usyp królu duży, równy okrąg w pewnej odległości od stosu.
Wyszło mi doskonale! Aż szkoda, że wiatr to rozniesie po polach. Przestań snuć, jak to mówi Detmold, Fatnasmagorię o tym, jaka to była wielka czarodziejka. Ona buty sobie uwalała.
Pozostań w kręgu, panie.
Śmierdzi ten proszek jak krasnoludzkie łajno.